Pistolet z kacą, wysyłam to.
Dawaj jej, kurwa, zapierdol czapkę komu.
Angeliczko, dostajesz obsa, gdzie ty jesteś? Znikłaś mi za
Lecimy, kochani, lecimy, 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 bo wygrać teraz go Teraz go zgnoimy, będę
Dobra, więc, no czekaj. A to jest tak, że ten kto wygra zgarnia wszystko, czy co?
Tak, zgarnia chyba jego i swoje.
O kurwa.
Serio, wkurwiła mnie.
Dlatego Magical robił między sobą a Nikitą, bo i tak do niego wszystko szło.
Wieloryb kosztuje trzydzieści tysięcy. To ile to ja muszę wydać na to?
O kurwa.
Dobra, wy, jakiś dojebany jej kupuję, patera.
Jak za- Jak trzy tysiące kupiłeś za dwieście złotych, no to...
Pa, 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 kupujemy jakiegoś takiego kosmonautę, co zapierdala.
Ale obierasz czosnek nie obrany.
I jakieś tańczą te.
Czosnek tutaj i go jesz.
O
Pa, ile ma punktów?
O ja.
Przepraszam.
Chłopie, ty jesteś pierdolnięty, ale mamy siedemnaście tysięcy punktów.
czterdzieści razy dwa.
No.
To teraz patrz, to patrz co leci, patrz co leci.
Dawaj coś na piątkę, chłopie, to się pożyga ona.
Eee.
A on się rozpłacze, mówię ci.
Poczekaj.
Doganiają nas, kochani.
Dobra, daję za, za sześć tysięcy, za odrzutowiec prywatny. Pa co leci, pa co leci. Leci odrzutowiec jakiś. Patera.
Pa! dziesięć tysięcy punktów jej wbiłeś.
A.
Patrz.
Patera, cio.
Patrz teraz, patrz teraz.
Talcia, dziękuję.
Złamałeś mu serce, chłopie.
Widzisz, kurde. Ja pierdolę.
Piszę jej. Podziękuj mi.
Kurwa. Co to
Ty, jakie mam tu szesnasty level wbity, pak, jak wygląda na czacie.
Odrzutowca.
Odrzutowiec. Dobra, ktoś tu to wymyślił, to stary to...
Bandura, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kocham, kocham, kocham.
No i Bandura w razie W, jakby, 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 jakby Daga z nim zerwała, no to ma opcję B, nie?
Pozdro dla Bandury. Teraz jest kurwa tak zwany punishment.
Ty nie mówisz
Punishment.
Teraz jest, re, teraz jest reversik.
On chce dostać szlaczki. Dobra, lecimy.
Dobra, wracam tam na bitwę.
I teraz, i, nie, nie, bo ci teraz jemu daj i on będzie mówił Bandura, a, a, a,
Da, żeby on się wkurwiał. Dobra, dobra, dobra. I ona się wkurwi, że Bandura poszedł tam.
a i ona się wkurwi.
Dobra, wjeżdżam. Patera.
Kibel ma blisko, wiem.
Deklasacja na start.
Offshore'owe jajko gramy.
I teraz mu wjeżdżam grubo.
Dziękuję z całego serca.
O. <laughs>
Dziękuję.
Dziękuję z całego serca.
Motor, motor jakiś wysłałem.
O kurwa. Każdy obserwuje bandurę.
Vipa chyba masz. <laughs> Cicho, cicho. Pa,
Ona nie kuma.
Każdy go obserwuje.
ona skuma?
Ona nie kuma chyba.
Każdy daje obsa. Dziękujemy wszyscy. Wszyscy ci dziękujemy.
Pa, pa, pa. Oho.
Oj.
Chyba pokumała.
Mariolka, Klaudka, Kani, dziękuję.
Ona tak, aha, pięćdziesiąt.
<laughs> Ja pierdolę.
Dziękuję. Oj, Monika się chyba wkurzyła.
Dopiero to emotka H pięćdziesiąt zobaczyłem.
Nie, czemu?
Monika się wkurzyła,
<laughs>
Dziękuję.
cicho. Pa, pa, pa.
No bo tak.
Oho.
Ale ja wiem, że Bandura tam jest, wiem.
<laughs>
Trudno.
O, ale ją... Złamałeś jej serce.
Pomógł mi tyle, ile mógł i, i teraz poszedł tam.
Ja się posikam.
Widocznie.
Nie, to jest żart. Obserwujemy bandurę. Wszyscy z mojego teamu obserwują bandurę.
Ja chłopie na tym TikToku chuj obsów najebie.
Napisz... Napisz, napisz mu, robisz lepsze promo niż Monia.
Nie wiem, kiedy kolejny wypad do Wrocławia, nie wiem, zobaczymy.
Robisz lepsze promo niż Monia.
Niż Monia. No no tak, Jasper Zoom.
czterysta osób jest. czterysta osób.
Ba- ale jak mnie Bandura wyzywa? Gdzie?
Wszyscy obserwujemy bandurę, bandura, bandura. Obserwujemy wszyscy, którzy są.
Kurwa, to jest genialne.
czterysta osób obserwują wszyscy. I bandura pisze o co.
Zaraz.
<laughs> Fajnie jakby się cofło, nie?
Wiecie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Zdrowie, kurwa, chluśnie po uśniem.
Zdrówko!
Ale,
Oho.
No.
ale to nie, to nie jest prawdziwy bandura. Co wy pierdolicie mi sam?
O kurwa.
Dobra, przecież to się nie dzieje.
To nie był prawdziwy bandura.
To jest, chłopie, to powinno być nielegalne, nie?
Co wy pierdolicie mi za głupoty?
<laughs> To powinno być legalne.
Jak wam ciulna po tej łepie, ja wam
Ale się Moni
<laughs>
godam, że to nie ma ten bandura z Fame M M A.
ulało.
Pierdolicie głupoty mi sam.
Wypite. Dziękuję. O,
Patrz teraz, co się dzieje. Od razu wjeżdża bajk...
Godą wam, że to nie jest prawdziwy bandura ten M M A.
bajkowy jednorożec. Boom!
O kurwa.
Wjebane od razu, kurwa, punkty.
Kurwa, nie wiem, jak to się nazywa nawet.
Pa, pa, patera. dwadzieścia pięć koła.
Deklasacja.
Już się posikom!
A jak to jest na przykład? Ty, przecież na przykład ja bym giftował i ona by jebała jajo i by- i umarła, to przecież to chłopie jestem współwinny, bo ja tego doprowadziłem. To powinno być nielegalne ogólnie to, co się tu dzieje.
No ta, przyjeżdżałem po ciebie.
Czekaj, bo oni mi coś...
Dobra, dawaj, możesz, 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 dołączaj, dołączaj.
Ej, dostałem origami!
Czekaj.
Czekaj.
Wróć.
Jest!
Ale zmutuj się u nas na Discord, zmutuj się u nas na Discord.
I zmutuj się na D C.
O, zeszło. Możemy go dodać.
Cicho. Dodaję, dodaję go.
Tylko zachowuj się przy nim z klasą. Jesteś kobietą, pamiętaj
Cicho.
O, Natalia Mango.
klasa. Ale nie, bo Bandura na
Kurwa!
O chuj!
nas czeka.
Natalia Mango jeszcze, człowieku!
Dobrze, to będą akurat nie czwórki.
Siema,
Cztery będą.
Wyobraź sobie, bitwa
siema.
Ale on się nas tepnie spytać, on nie chce bitew.
czwórek z Natalią Mango!
Ja muszę dołączyć.
To jest gwiazda.
A.
Ej, musisz ją zacząć podrywać, musisz ją zacząć podrywać,
To ty
Dobra.
Nie, to
Natalia Mango.
Natalia, poczekasz chwilkę.
Tak, to jest nowy challenge na Bungee.
Poczekaj, chwilę, jest.
Okej.
Halo!
Chopie, ja myślę, że ludzie mnie w ciula robią, że my sobą.
To co, walczymy?
Halo!
Teraz go skojarzyłam, ja wiem kto to, cześć.
No ja
Cześć!
Ła.
Czemu ja was nie słyszę?
Ja cię słyszę.
Słyszycie mnie?
O kurwa, ty!
No.
Ale ja całą
Kurwa, a ja myślę, że
Mi się jebło.
zjadłam.
to do mnie specjalnie, a ty się...
Bandura, ale ja całą zjadłam.
Bandy, zrób tak do niej, zrób tak do niej.
Jeszcze pokazywałam, obejrzałam masz nawet całą.
No, to tak to jest.
Zrób to, Bandy, proszę cię, ona ci będzie odpowiadać.
Jest teraz przy nim kolejny.
Obiecuję ci, zrób jej.
Nie zjadłaś całej, nie, nie, właśnie nie, nie zjadłaś całej, nie, nie, pół, pół.
Zjadłam całą.
To jest taka... Tak.
Nie, całą.
Natalia, Natalia Mango, A H pięćdziesiąt pięć obecnie.
Całą, kurwa, zjadłam.
Dawaj, jeszcze jedną.
Nie, nie, pół, nie, pół, nie pół.
Patryk.
Dawaj
Oho.
Bandura, to ci kurwa udowodnię, żeby cię chuj jasny strzelił, kurwa,
kolejną.
Pa.
patrz.
Musisz zjeść
Oho.
Oho.
jeszcze jedną, po, nie, bo
Pa, pa, jak sypie!
no to nie, no ta, to udowodni,
Masz, kurwa, całą łyżeczkę.
<laughs> O, ta, do nich tak
ta?
Proszę.
pasuje.
Pa, wszystko wysypała, wszystko wysypała.
Kurwa mać, bo mi się wysypało.
Ale zagotował Monikę.
Macie, całą łyżeczkę.
Ej, wysypałaś, ty!
Nie, cała jest, bo nie chcę, żeby mi się wysypało.
Taką malutko to wiesz, specjalnie taką małą wzięłaś.
Cała jest.
Idzie.
Z nimi.
Dawaj, dawaj do Moni tak, dawaj Moni, zrobimy bitwę na...
Monika, to świnina z Monia, to świnina z gadą.
Proszę cię. Ona ci odpowiedziała raz, tylko ty nie słyszałeś.
Tylko ja mam delay.
Dziękuję.
Ja wiem, że macie są.
Ja...
A czemu ty ich na telefonie nie słyszysz?
Dziękuję, koni, jadymy.
Dawaj, Monia, zrobimy bitwę na...
Powtórz, powtórz jej, oboje nie było.
Ja słucham z delayem.
Dawaj.
Bo się zjebało coś.
<laughs> On do nich pasuje w chuj.
Czemu ja was nie słyszę na telefonie?
A teraz słyszysz, czy nie?
Monia, Monia!
Co?
Robimy bitwę na...
Nie.
<laughs> Aha, nie podjęła rękawicy.
Jak on ją, jak on ją zawstydza.
Dole. Nie wytrzymia.
O, trochę tak.
Monia, wpierdalasz jajca.
Pierdaloż jaja.
Kochani, lecimy. Jest.
Pati, dziękuję, Bandura, dziękuję. Piero Mariola.
Odmutujcie Natalię, Mango!
Kochani, nie
Odmutuj Natalię Mango, bo ona jest tym. Yy, yy, ona robiła TikToka, pisała cały serwer.
Dziękuję.
Nie poddajemy się.
Dawaj Moni, idź do Moni, idź, Mo, idź do Moni, Kuba i dawaj jej gifty.
Jadymy z nią, kochani.
I Moni dawaj. Żeby
Żeby gruby jadł
Monika,
Bandura rozjebał.
jajko?
jesteś przegrana, zrobię.
Halo.
Ta, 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 ta.
<laughs> Czekaj.
Tak, zobaczymy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj, bo muszę kupić te.
M V P widzisz?
I to jest Monika.
Natalia, mamy to!
Ja jem jajko.
Aha, bo dobra, jestem debilem, bo ja patrzyłem
Jest.
Patrz.
tutaj, a byłem u niej na streamie i widziałem w drugą stronę i myślałem, że to...
Pijecie, pijecie, obydwaj. Ty i, i Bandura,
<laughs>
Bandura nie zje jaja.
pijecie jajko.
Ja...
Pa. Pa.
W stronę.
Patryk, włóż drugą słuchawkę też z AirPodsów.
Pijecie jajka.
Bo to masz...
Jajko.
Natalię.
Wleciał Pegas, o mamo święta.
Monika, ja powiem boks, a ty stop. Dawaj, boks! Stop! Boks!
<laughs> Ja pierdolę.
A K pięćdziesiąt.
Zobacz, co ten człowiek co robi, zobacz to.
Mogiel, mogiel jebany.
Kurwa, coś mi zacina.
Wariacie! Wariacie zdrówko.
Na zdrowie! Na zdrowie!
Twoje zdrowie.
Dawaj bełta, gruby.
Ty pito garbato, pij, Mateuszku. <laughs> Na zdrowie.